Weź z tego przedmiotu. Zero.
I weź to wytłumacz.
Nie wiem.
Jakby coś tutaj było, jakieś przewody czy coś. Ogólnie ten budynek jest w ogóle pozbawiony prądu. To by było ten. Czekaj, co tutaj jest?
Ja to wykadruję spokojnie. Znów.
Patrz, co jest.
Występowanie, posłuchaj mojego głosu. Dwór skrywa tajemnicę.
A tutaj jest dwór.
Zło. Posłuchaj mojego głosu.
To trzeba będzie odpalić pieca. Dobra, ja myślę, że tutaj znaleźliśmy fajne miejsce, gdzie coś jest. Jak widzicie, skoki są cały czas praktycznie i są różne te skoki. O. Więc jest to na pewno coś niefizycznego.
Możesz czymś poruszyć, wydać jakiś dźwięk? Wow!
Co?
Widziałeś to?
Nie.
Jakąś anomalię tu widziałem. To przeleciało. Wow. Patrz, co się dzieje.
Jest pojedynczy skok, jakby coś przyleciało.
Odczuwam tu, ale tu mam ciary. Oh fuck. Coś tu jest. Nie potrafię określić. Wydaje mi się, że jesteś mężczyzną? Zareaguj, jeżeli tak. Jesteś mężczyzną? Kobietą?